Kto tu przyjechał?
Nelka.
Cieszysz się? Zobacz, jaka malutka. Zajrzyj do niej, możesz ukucnąć. Widziałeś? Jaka śliczna. O, to twoja siostrzyczka jest, wiesz? Będziemy się nią opiekować.
Musisz o tak.
No pięknie.
Musisz tak bujać, Leo, zobacz, o tak.
No widzisz? Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, w kolejnym tak obiecanym filmiku. Filmiku, o którym Wam już też wspominałam, że muszę Wam go nagrać już od dawna tak naprawdę. No i zbierałam się, zbierałam się, aż w końcu jestem, przybywam w ten piękny, upalny, gorący dzień. Nadszedł czas, aby nagrać dla Was właśnie ten oto filmik. I tak naprawdę nie wiem, od czego zacząć, bo mam tu troszeczkę rzeczy właśnie z takiej pielęgnacji kosmetycznych, mam też gniazdka, mam też Chicco, nasz taki, wiecie, baby hack. To jest takie łóżeczko na kółkach, można powiedzieć, bujaczek, tak naprawdę 4 w jednym, jak to się mówi, ale pomyślałam, że może zaczniemy od tych rzeczy takich pielęgnacyjnych, co nam się przydało. Słuchajcie, pierwsza rzecz, której tutaj nie przyniosłam, bo właśnie mi się skończyły i wczoraj byliśmy na zakupach i o dziwo, w dużym supermarkecie cała półka była pusta. Chodzi mi tutaj o duże płatki kosmetyczne dla maluszków. Duże takie płatki kosmetyczne, zaraz Wam gdzieś tutaj wkleję, które my najczęściej kupujemy. Sprawdziły się u nas naprawdę świetnie właśnie do przemywania pupki malutkiej, do przemywania podczas przebierania malutkiej, do mycia buźki. Wiecie, woda przygotowana, mamy takie specjalne mydełko, ten wacik zamaczałam w przygotowanej wodzie i tak jak mówię, myłam jej buźkę, łapki, <laughs> rączki, w sensie No i też pupkę po prostu przemywałam. Także duże takie płatki higieniczne dla dzieci u nas sprawdziły się rewelacyjnie. Sprawdziły się u nas świetnie, przyniosłam już tutaj nowe opakowanie, bo jedno jest teraz w użyciu. Water Wipes sprawdziły się naprawdę rewelacyjnie. Sprawdziły się w przypadku Leosia, kiedy był maleństwem. Sprawdzają się świetnie również u Nel. Także Water Wipes mogę Wam polecić bardzo, bardzo serdecznie. 99,9 wody i kropla ekstraktu owocowego. Naprawdę super. Także to, jeżeli chodzi o właśnie takie rzeczy higieniczne. Moje odkrycie, naprawdę moje odkrycie, bardzo dużo z Was mówi, że na odparzenia najlepsza jest mąka ziemniaczana. Próbowałam z mąką ziemniaczaną, natomiast u nas jakoś nie widziałam rewelacyjnych skutków, kiedy ta pupka malutkiej była odparzona, jakoś po tej mące ziemniaczanej nie widziałam rewelacji jakiejś. I wyczytałam gdzieś w internecie o tej takiej zasypce Alantan, łagodzi i chroni podrażnioną skórę i muszę Wam powiedzieć, że to był strzał w dziesiątkę. Cały czas stosujemy, rewelacyjnie się sprawdza. Jeżeli ta pupcia, czy tam jakieś tam miejsca intymne, malutkie są podrażnione, taka zasypka Alantan i zaraz po prostu wszystko wraca do normy. Także polecam Wam serdecznie, sprawdzona, przeczytałam w internecie, szybko pobiegłam do apteki, kupiłam i się absolutnie nie zawiodłam. Moim zdaniem u nas sprawdza się 100 razy lepiej niż właśnie mąka ziemniaczana, także Alantan, zasypka, polecam serdecznie. Słuchajcie, i coś, to jest miniaturka, ochronny krem kojący przeciw odparzeniom. Prezentuje się tak. Muszę wspomnieć, że mamy zielony Linomag, który wszyscy mi polecali. Mamy ten z różową nakrętką i powiem Wam szczerze, że u nas nie za bardzo się sprawdza Linomag, natomiast ten oto, proszę bardzo, z Nivea, ochronny kremik, przyniosła mi położna, jak była na tej pierwszej wizycie u malutkiej. Ja zobaczyłam, aha, Nivea Baby, krem kojący przeciw odparzeniom. No jakoś nie za bardzo byłam przekonana i to już jest, moi drodzy, puste. Polubiłyśmy z malutką ten produkt. Na wszelakie odparzenia, zaczerwienienia. U nas to oto, zobaczcie, sprawdza się naprawdę przepięknie, prześwietnie i już kupiłam sobie i muszę sobie koniecznie jak najszybciej kupić pełnowymiarowe opakowanie, dlatego że to działa cuda i muszę Wam powiedzieć, że przy takich większych zaczerwienieniach Nivea radzi sobie lepiej niż Bepanthen. Aż dziwna sprawa, ale to jest moje odkrycie. Dzięki położnej muszę Wam powiedzieć, że naprawdę na szósteczkę i będę polecać. Ciekawa jestem, czy u Was się ten produkt sprawdza. No u nas sprawdza się naprawdę świetnie. I to jest 0% alkoholu, parabenów, barwników, chroni przed odparzeniami, przebadany dermatologicznie, ochronny krem kojący przeciw odparzeniom z Nivea. Naprawdę polecam serdecznie.
Cała seria Hippa również u nas się fajnie sprawdza. My używamy też takie zwykłe, fajne mydełko do mycia malutkiej, natomiast do kąpieli, do wody dodajemy Hip, ten taki fajny, zielony płyn właśnie do kąpieli. Naprawdę fajny skład, barwi wodę na zielono od pierwszego dnia życia, sensitive, stworzony, aby zmniejszyć ryzyko alergii, wolny od parafin, parabenów, silikonów, naprawdę świetny skład, naprawdę fajnie na skórkę malutkiej działa, także taki płyn do kąpieli i śmieję się, bo Leoś bardzo często go chce podbierać, bo ta woda robi się zielona. Przepięknie pachnie, tak dzidziusiowo, także super. To mogę Wam oczywiście polecić. Dobra, jeżeli chodzi o takie rzeczy pielęgnacyjne, bo stwierdziłam, że skoro pierwszy miesiąc powiem Wam nie tylko o gadżetach, ale również właśnie o pielęgnacji. Kolejna rzecz to wszystkie kocyki tego typu, delikatne kocyki. Tam jest za mną jeden kocyk, tutaj mam taki przepiękny musztardowy. Kocyki u nas się sprawdzają naprawdę świetnie, czy to w chłodniejsze dni, czy w cieplejsze dni, to zależy też od grubości kocyka. U nas malutka jest przykrywana takim delikatnym kocykiem na noc, w ciągu dnia na drzemki, więc u nas wszelakie kocyki absolutnie się sprawdziły. Kolejna rzecz, bez której ja już teraz sobie nie wyobrażam życia i pewnie moja córeczka też, to są pieluszki, pieluszki, otulacze. Wiem, że wiele mam twierdzi, że to jest nieprzydatna sprawa. U nas sprawdza się świetnie. Ja Wam zaraz pokażę tutaj, bo akurat mamy włożone gniazdko do tego naszego baby huga z Chicco i tam jest właśnie położony otulacz, czy tam pieluszka bambusowa. Jeżeli chodzi o takie otulacze, ma to wiele zastosowań. U nas na przykład na te ciepłe dni przykrywamy malutką, jak jesteśmy z nią na spacerze, jak chodzimy po ogrodzie, więc takie większe otulacze, pieluszki służą jako na przykład właśnie przykrycie dla malutkiej. Kiedy jej się ulewa, kiedy jej się odbija non-stop, ja kiedy ją karmię, mam tą pieluszkę tutaj. Kiedy kładę ją do przewijania, na tym naszym przewijaczku zawsze podkładam taki otulacz albo pieluszkę, żeby jej się gdzieś tam nie ulało, żeby się nic nie pobrudziło. Kiedy śpi w łóżeczku, zawsze też ścielę jej pod główkę właśnie taką pieluszkę w razie gdyby tam coś jej się ulało. Także u nas otulacze, takie pieluszki bambusowe sprawdzają się naprawdę bardzo, bardzo dobrze, ale to jest indywidualna sprawa. My polecamy, u nas w pierwszym miesiącu naprawdę mega, mega, mega się sprawdziły i myślę, że będą się sprawdzać jeszcze długo, długo, długo. Kolejna rzecz, kochani, to są gniazdka i przyniosłam Wam tu jedno gniazdko, ponieważ jeżeli chodzi o to drugie, to tak jak mówię, malutka cały czas w nim śpi, bo jest wsadzone do naszego Chicco Baby Huga, o którym zaraz Wam opowiem. Także gniazdka jak najbardziej, ona uwielbia, ona się w nie wtula. Cały czas praktykujemy. Tak naprawdę od pierwszego dnia życia Nel u nas gniazdka sprawdzają się super, więc ja polecam serdecznie. Czy to wkładamy jej do kosza Mojżesza, czy kładę właśnie gniazdko do łóżeczka i ona sobie w tym kokonie leży, czy tak jak mówię, cały czas jak śpi w baby hugu, zaraz Wam też zrobię przebitkę, to to gniazdko jest włożone. Także gniazdka jak najbardziej u nas się sprawdzają i będę je oczywiście wszystkim polecać. Kolejna rzecz to nasz przewijak. Oczywiście mamy komodę z przewijakiem. A tu jest ta wkładka z Down by Dare i muszę Wam powiedzieć, że jestem z niej bardzo zadowolona. Malutka uwielbia na niej leżeć, uwielbia się przewijać, czasem sobie nawet przysypia, także to jest coś, co naprawdę, z czego ja jestem mega zadowolona. Wstawię Wam tutaj też przebitkę pewnie, jak to wszystko wygląda na naszym przewijaku, ale super. I też jest takie zabezpieczenie, wgłębienie, żeby dzieciątko nigdzie tam się nie przewróciło, nie przyturlało, także ten przewijak rewelacja, ale to już Wam gdzieś przy okazji też daily vlogów wspominałam. Dobra, kolejna rzecz, o której muszę powiedzieć, bo dostaję o to bardzo, bardzo, bardzo dużo pytań i tutaj wrzucę Wam przebitkę. Jest u mnie o tym głośno i na Instagramie Wam mówiłam i przy okazji oglądania moich daily vlogów możecie zauważyć, że malutka cały czas jest, śpi, przebywa w baby hugu, Baby Hug 4 w 1 z Chicco. I muszę Wam powiedzieć, że sprawdza się u nas od pierwszego dnia życia, codziennie, non-stop, w każdej sytuacji. Dostaję od Was bardzo, bardzo dużo pytań, że macie małe mieszkania, czy sprawdzi się na początku jako łóżeczko, że na razie nie chcecie pozwolić sobie na łóżeczko, czy maleństwo może spać przy Waszym łóżku właśnie w tym baby hugu i muszę Wam powiedzieć, że tak, to jest coś rewelacyjnego. Z ręką na sercu malutka w łóżeczku spała może dwa razy, cały czas, chodzi mi oczywiście w dzień na drzemkach, cały czas malutka śpi w tym baby hugu. To jest łóżeczko na kółkach, leżaczek, może być to później do karmienia służyć jako bujaczek. To jest tak naprawdę baby hug 4 w 1. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę, naprawdę malutka przesypia w tym noce, przesypia drzemki w ciągu dnia i chyba jej bardzo dobrze, bo uwielbia spać, przesypia bardzo ładnie w nocy, pięknie też śpi w dzień. Także u nas zastosowanie jako łóżeczko od pierwszego dnia życia. Pierwszego dnia już tak naprawdę postawiliśmy sobie ten baby hug koło naszego łóżeczka i malutka w nim spała. Są różne poziomy, możecie sobie ustawić wyżej, niżej. Świetną opcją też jest to, że to jest na kółkach, kiedy gotuję obiad, przeciągam ją sobie. Kiedy macie dom piętrowy, możecie wziąć sobie na dół dzieciątko ze sobą. Na kółeczkach przeciągamy gdzie chcemy, na przykład w nocy malutka śpi przy naszym łóżku, a w dzień na przykład odstawiam ją w inne miejsce. Kiedy gotuję, jest przy mnie, Także jeżeli nie możecie pozwolić sobie na łóżeczko, to polecam Wam Baby Hug, bo naprawdę, tak jak mówię, malutkiej to służy jako łóżeczko na kółkach, takie przenośne łóżeczko. Mega, mega jesteśmy zadowoleni. Także o tym po prostu musiałam Wam wspomnieć. I słuchajcie, na sam koniec dwie ostatnie rzeczy. Pierwsza to oczywiście leniwiec od Whisbera, który po prostu <laughs> służy jako maskotka, jako przepiękny szum do usypiania. Tak naprawdę od pierwszego, drugiego dnia włączamy leniwca, ona uwielbia ten szum, szum ją uspokaja, przepięknie zasypia. Zresztą przy Leosiu szumiącymi się u nas sprawdziły. Teraz zaczepię jej jeszcze do wózeczka szumiącą kurkę. Natomiast leniwiec, ja wiedziałam, że będzie to strzał w dziesiątkę, no i leniwiec sprawdza się u nas bardzo, bardzo fajnie. A teraz jeszcze właśnie jak śpi w swoim baby hugu, zawieszam jej go tak po prostu za rączki i ona się na niego patrzy i to jest jej kumpel, ona się do niego uśmiecha, rechocze do niego, mineczki takie do niego różne strzela. Także jak najbardziej to jest coś, co ja od razu wiedziałam, że się u nas sprawdzi. Zobaczcie, jaki on jest słodki. Ten szum ją uspokaja, ona pięknie przy tym szumie zasypia. I jeszcze na dodatek teraz patrzy się i znalazła w nim swojego przyjaciela. Także leniwiec u nas jak najbardziej na tak. Polecam bardzo, bardzo serdecznie. Ale żeby było mało, ostatnia już rzecz, o której Wam chciałabym powiedzieć, to jest coś, co Leoś, jak był takim malutkim brzdącem jak Nel, dostał od swojej chrzestnej. To jest hipcio. I czy on jest z Fisher Price? On jest chyba z Fisher Price. Tak, z Fisher Price. I to jest hipcio, który Leoś dostał, którego Leoś dostał, jak był taki malutki jak Nel, na jakoś tam samym początku, gdy się urodził, od swojej chrzestnej. No i cały czas używaliśmy przy Leosiu, ponieważ tu są różne opcje tego hipopotama. Możemy włączyć muzyczkę, możemy włączyć gwiazdki i możemy włączyć, słuchajcie, taki fajny szum, rechot żab, jak pada deszcz, takie wiecie, ogólnie odgłosy uspokajające. Przy Leosiu sprawdził się świetnie, no ale ja już mówię, dobra, tam przy malutkiej, ej tam, ej tam, ale moja mama oczywiście zachowała i stwierdziła, że Nel też na pewno się z hipciem polubi. Jakże, słuchajcie, się z nim polubiła. Ja Wam pokażę, zobaczcie. Są różnego rodzaju wolne, fajne melodie do rozmyślania i do zasypiania. Mamy tutaj, słuchajcie, o, rechot żab, strumień, deszcz, coś, co też malutka uwielbia. No i możemy oczywiście, teraz pewnie nie zobaczycie, włączyć gwiazdki. No i co? I malutka pokochała tego hipopotama, także dwóch najlepszych przyjacieli teraz to leniwiec od Whisbera i z Fisher Price ten oto hipopotam. Dzięki Ci, mamo, raz jeszcze, że go przechowałaś, bo ja Naprawdę nie wiedziałam, że on też tak fajnie przyda się właśnie Nel. Także to są takie jej gadżety, które ona bardzo lubi. Dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam za mile spędzony czas. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli macie ochotę na filmik, co się u nas nie sprawdziło, no to mogę w sumie Wam taki filmik nagrać. Nie będzie tych rzeczy jakoś tam specjalnie dużo, ale coś tam jednak jest, co nam pewnie nie podeszło. Więc jeżeli chcecie taki filmik, dajcie znać. Ja już Wam dzisiaj dziękuję za mile spędzony czas. Pozdrawiam serdecznie. Mua, buziaczki. Pa!